Hej, witam w pierwszym Manhuncie na tym kanale. Pozwólcie, że na szybko przedstawię wam zasady gry. Muszę przejść Minecrafta, podczas gdy wostex będzie próbował mnie powstrzymać. Jeżeli zginie smok, wygrywam. Jeżeli zginę ja, przegrywam. Dla zabawy dorzuciłem twist, o którym mój przeciwnik nie wiedział. Beczki dropią O P itemy, na przykład diamenty, zbroje czy nawet trójząb. Czy uda mi się przejść grę? Zobaczcie sami. Jeżeli ten film wam przypadnie do gustu, to chętnie nagram więcej tego typu treści. Rozgromcie buton od łapkowania i rozkoszujcie się materiałem. Miłego oglądania. <laughs> Patrzy na mnie, dobrze, dobrze.
Nie, nie patrzę. O, siema.
Gówno się pojawiło. Ech, czekaj, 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 bo muszę, muszę to zamknąć, bo to się robiło chyba jakimś skrótem, żeby wyczyścić czat, prawda?
Był? Tak, no był jakiś skrót na czyszczenie czatu.
F trzy...
Na pewno przelogowanie Minecrafta, nie? Ale...
Hmm.
Cześć, piesku.
F trzy coś, ale nie pamiętam.
Piesio.
F trzy H to nie.
Widzisz pieska?
Pieska nie, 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 nie widzę. Skupiam się na tym F trzy coś.
Mhm, tak. F trzy, uciekam od ciebie, chyba. Taka kombinacja klawiszy.
<laughs>
No, naciśnij wszystkie naraz. Ja Alt F cztery w ogóle najlepiej. Taka super kombinacja, mówię ci.
O, dobry plan.
No, obiecuję. Naprawdę.
Bardzo, bardzo dobry plan.
Przysięgam. Czemu nie ma achievementu za zdobycie drewna? Przecież był. Nie?
Nie wiem.
Był, ale było takie coś. Nie? Zawsze. Już widzę, gdzie pobiegłeś.
Nie rozumiem, o czym mówisz.
Kurwa! Zimbabwe. <laughs>
Wiesz co, wyobraziłem sobie sytuację, gdzie do mnie podbiegasz
Tak? No.
i dosłownie stajesz obok i klikasz w craftingu, coś robisz.
Tak?
Dosłownie, tak, wiesz, taki perfidny, <laughs> stojący obok wostex, który craftuje.
Tak, disrespect.
Tak.
Totalny disrespect.
Widziałem rzecz, która jest bardzo zachęcająca, mało tego, nadal ją widzę, ale y, uważam, że no może jeszcze nie w tej sekundzie. A co tam u ciebie? Co ciekawego widzisz?
Co ciekawego widzę?
No.
Widzę, że mi uciekłeś. To mi się nie podoba.
Mm, to może być prawdą, z tym, że niekoniecznie.
Aha.
No, to, to jak tam twoje...
Tak? Czemu <laughs> tak głośno przemknąłeś?
<laughs> Zdecydowałem, że jednak może...
Czemu, czemu tak głośno? Co, co zdecydowałeś? Co tam?
Zdecydowałem, że zmieniam jednak chyba... Kur... Co to jest w ogóle za miejsce, ja się pytam. Gówniane.
Jakie miejsce? Jakie miejsce? Opowiedz mi.
Taki useless. Wchodzę, liczę, że będzie...
No chodź tutaj. <laughs> Chodź do mnie.
Znaczy, chodź do mnie, gdzie jesteś?
Gdzie, gdzie uciekasz? A nie widzisz mnie? No dobrze, no.
No, Ciężko jest widzieć osobę, która jest dwieście kratek dalej.
Nie. Tak? No, okej, no dobra.
No oczywiście, że tak.
Nie, dobra.
No nie wiem jak ty, no ja na przykład cię nie widzę, jeżeli jesteś dwieście kratek ode mnie.
Bo mam pelerynkę niewidkę?
Nie, nie masz.
Mam. Przecież to jest ten serwer, ten, ten na modach taki fajny.
Nie ma bata, żebyś miał pelerynkę.
Jak shift naciskasz, to znikasz przecież, nie?
A no tak, faktycznie. Zapomniałem, zajebiste to jest.
Zapomniałem, zapomniałem. O, to, to, to tak, to jest, tak, to jest zajebiste.
Stary, to już...
To, to nie ma co w ogóle, bez dwóch zdań.
Useless. Useless. O, o, dobrze, dobrze, dobrze. To też jest spoko. Dobra, przede wszystkim. Bo bez tego to naprawdę ani rusz.
No.
O, dobra, dobra.
No.
Teraz, teraz możemy, teraz możemy.
Co możemy?
Um, oczywiście, oczywiście nic.
Co możemy? No opowiedz, opowiedz.
Przede wszystkim to ja...
No, a może powie, może powiesz klasie, co? Może powiesz klasie?
Wiesz co, może lepiej nie.
Na głos. Może powiesz żart, z czego się tam śmiejecie w ostatniej ławce?
Może lepiej...
No opowiedz. Opowiedz żart.
Z absolutnie niczego, y, pani, pani, pani profesor.
Dobrze, proszę pani. <laughs> Pani, pa, pani profesor! Od kiedy? Nie mówi się tak. O! O wiedźma, to wołacz, w wołaczu to wiedźma jest.
O!
O wiedźmo!
<laughs>
Wołacz.
Nigdy nie rozumiałem w dzieciństwie, jak mi tłumaczyli w szkole, no wołacz o.
Tak.
I takie, co o kurwa? Co to znaczy o?
Co o? Właśnie co? Co o?
A dlaczego o, a nie e?
<laughs>
<laughs>
Jest. Bo ty już pewnie jesteś ta... O, nie, dobra, nie, nie, G G. G G.
Chciałem tylko powiedzieć, że podchodzę bardzo nieostrożnie do życia.
Bardzo mi się podobał ten taki gulp. Gulp!
Akacja to jest według mnie chyba najgorsze drzewo, jakie istnieje w Minecrafcie.
Tak. Mhm. Akacja?
Mhm.
Hmm.
Jest obrzydliwe. W sensie...
Nie, no jest brzydkie, to prawda.
No. I czy wiedziałeś, że akacja przepala mniej itemów niż pozostałe drzewa?
Kłamiesz! Nie, teraz udajesz, musisz udawać.
Dlaczego miałbym kłamać?
No way, no przecież to jest drewno, no. Ale myślę, nie, no spodziewałbym się tak, akacja to gówno. Na to. Kurwa. Bo on jest, nie wiem, takie... Oczywiście nie obrażając ludzi rudych, no ale jest rude <laughs> takie, no nie wiem. No te... Jakie diamenty? Halo, kilof zaklęty!
No zszedłem sobie niżej, prawda?
Ta, no, mhm, mhm, dupa Maryny.
To mi się też przyda. O, dziękuję.
A, dobra, su, su, no dobra, to mogłeś po prostu trafić jakąś lucky skrzyneczkę. No dobra, no. Hmm.
Hmm? Ha?
Ha.
Ha? Chyba słyszałem zombiaczka tutaj gdzieś nade mną.
Ząbiak?
Byłoby szkoda. <clears throat> No.
Byłoby szkoda, gdyby... Nie wiem.
Gdyby spadł mi na łeb.
Na przykład.
Panie zombiaczku, co pan robi? Proszę się uspokoić. Ej, nie tak blisko, gościu. Panie zombiaku.
Wszystko, wszystko mam. Wszystko jestem w posiadaniu mm, odpowiednich przedmiotów, aby uprzykrzyć ci grę.
Chciałeś powiedzieć życie?
Tak. Życie, tak, tak, ale to jest tylko giereczka, więc ja myślę, że, że tylko się tutaj...
Oczywiście. Podchodzimy w pełni profesjonalnie i przyjacielsko do tej rozgrywki.
O, co tutaj mamy? Tak jest. Mhm.
I ja bym się...
To będzie miła gra.
Tak, to, by, to, będzie, to będzie zdrowy piesek. To będzie zdrowa gra.
To będzie bardzo zdrowy piesek. Aż muszę koszulkę może... Kurde, mogłem brać koszulkę do tej nagrywki tutaj. Tylko tak dla przypomnienia, bo to, to jest Manhunt, tak? Tak?
Dokładnie.
Jaki jest cel? Jaki... Kiedy, kiedy ty wygrywasz?
Wygrywam, kiedy smok zdechnie.
Mm, ale jak zdechnie?
No, w dowolny sposób.
Ale tylko jak ty go zabijesz, czy...
W przypadku, gdy smok zdechnie. To jest koniec zdania.
Hmm, no dobra, no to mi się tutaj już nie podoba. Nie, bo chciałem tak przyspeedrunować po prostu i ja go zabić, zanim, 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 zanim dojdziesz do endu w ogóle, bo tutaj widzę, już mamy mm, możliwości, że tak powiem.
E, wiesz co? Chyba wolałbym jednak nie. Jakie możliwości? Co ty wygadujesz w ogóle?
No nie wiem, różne takie czerwone, różowe. Fajne możliwości. Cześć, zajączku.
O, potworasek.
Monster Hunter, o, fuj. Ta, zaraz będzie biegło coś za mną, już wiem co nawet. No nie siedzieli? Dobra, to zróbmy tak, że będzie taki mob, który będzie biegał szybciej niż jak ty, jak nie masz głodu. Powodzenia, gracze! Huhu! Y, halo?
Co?
Co ty robisz?
Nic. Mam taki delikatny dyskomfort, że jakbym bał się, że będziesz gdzieś obok mnie tak bardzo szybko. Jaki hot stuff, halo? Przy bez takich.
A może ty coś kraftujesz? Hmm. Chociaż to też jest możliwe.
Nie, niemożliwe, żebym coś kraftował, proszę cię. Co ty wygadujesz?
A, czyli jednak craft, dobrze. Okay.
Nie, nie kraftuję.
<laughs> Nie, mamo, nie!
Wydaje ci się. Nie, no skądże?
Kaktus? Dobra, nie, kaktus nie.
Nie, nigdy w życiu nie kraftowałem.
<laughs> Kaktus nie.
Może pójdziemy spać? Co sądzisz?
Szczerze?
Hmm?
Nie. <laughs> No myślałeś, że tak, no to chodźmy, chodźmy, bo noc jest bebe. Nie, bo jest więcej szansy, że umrzesz. Oho! Steczki.
O! Co mnie gryzie?
Idę kurwa.
O nie, to mały gówniarz! Au, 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 au.
O fu!
Znaczy generalnie to mam duży problem.
No, one są broken! A, czyli jednak, o proszę. Nie masz głodu i on cię dogoni. I wygram. Łatwo. Jest. Nawet się nie spotkaliśmy. Mua, taki manhunt.
Znaczy no...
To ja, to ja może postoję wtedy.
<laughs> Mam nadzieję jednak, że, że skończy się to trochę inaczej niż, niż przewiduję, ale no...
To ja może...
Kuźwa.
Ale nadal.
Mm, jest niefajnie. O nie, na pustyni nie ma deszczu. <laughs> Jakim c...
Czemu masz trident?
Nie wiem, o czym mówisz.
Jaki tri... Halo?
Nie wiem, o czym mówisz.
Jak nie wiesz?
O, jak... Najgorsze jest to, że prawie odkryłeś... Um, sekret.
Jaki sekret?
Jesteś adoptowany.
Sekret? Wracam tam. Czy wrócić, czy liczyć na to, że... Czy... Hmm. No nie wiem. Zobaczymy. Ty byłeś już w zbroi diamentowej enchantowanej. Coś tu jest nie tak. Stinky. Stinky pół. Hmm.
Za debil!
Nie no, wracam tam.
Boże.
Wracam.
Debil. I call it bycie debilem. O, ale dobrze, jeżeli chcesz tam wracać, to ja jestem bardzo za. Przecież widzę tę łódkę, jak się zbliża do mnie. Dobrze, chodź, chodź, chodź. Ja się ciebie w ogóle nie boję.
Ja też. Aha! O.
A się świecisz w ciemności.
Lubię.
Chodź, chodź do mnie.
Zostaw mnie w spokoju.
Chodź tu.
Ej, no nie, no nie.
Przez te useless tarcze nic nie widzę. Dobra, wezmę sobie to do ręki.
Proszę nie. Błagam nie, błagam nie, błagam nie.
Siema.
Błagam nie. Nie, zostaw mnie, proszę, zostaw mnie.
<laughs> Jak potwory go gonią.
Zostaw mnie w spokoju.
Dobrze.
Fu, ała.
Mogę ci zdradzić pewien sekret, jeżeli chodzi o twist.
Mhm. Jaki? Jaki twist?
Oczywiście żaden.
To nie może być twistu.
Nie, mówiłem, że nie ma... Czy ty próbujesz się położyć, żeby...
No, chciałem skipnąć noc, ale się nie udało niestety.
A, no to niestety prawda, że się nie udało.
Mm.
Nadal nie mam wiadra, co za typ w ogóle. Powinienem zejść pod ziemię jak człowiek, a nie... No dobrze. <clears throat> Wostex.
No.
Mogło ci umknąć. O, wiesz co?
Mhm.
Słuchaj, poczekaj. Ja zaraz będę w tej, we wiosce. Jak chcesz, to się kimniemy. Co sądzisz?
Ok.
Dobra, tylko daj mi chwilę. Muszę jeszcze jedną rzecz zrobić.
Ole, to bolało.
Gówno. Dobra, e, już wchodzę do jakiegoś domku. Jak znajdę tylko miejsce do spańska, to idziemy spać. O.
Też muszę znaleźć bezpieczne miejsce do spańska.
No gdzie jest łóżko we wiosce?
<laughs> Łóżek nie ma we wiosce, halo?
Nie ma, nie istnieją. No, wchodzę do trzeciego już chyba domu i nie ma... Dobra, jest. Idziemy spać?
Nie ma. Aha. Dobrze.
Dobra, kładziemy się. A, nie mogę spać, bo są potwory blisko. Dobra, w drugim może. Nie mogę, bo są potwory. Co to ma do cholery być? Jak potwór blisko jest? Nie ma blisko potwora. Dobra, pójdę do tego. Nie ma łóżek. Ej, wiesz co mnie goni? Dobra, wiesz co, darujmy sobie po prostu to spanie.
Małe...
Tak, małe gówno mnie goni, dosłownie małe gówno.
Małe zombie, tak.
Dobrze, mogło mm, umknąć twojej uwadze, że e, wytwarzałem, inaczej, wytwarzałem, to jest za dużo powiedziane, <clears throat> że e, zbierałem dużo drewna.
Tak. No.
Drewno.
Dużo drewna, bardzo dużo drewna zbieramy.
Tak? No to umknęło, bo nie, no nie, nie widzieliśmy się na początku, więc trudno, żebym ten, żebym to tak, dużo drewna.
Mhm. To w sumie prawda. Teraz, teraz wiem, że jesteś w miarę blisko.
Okej. Hmm. Dużo drewna.
Dobra, jedziemy tutaj.
Co można z drewna zrobić? Jestem ciekawy. Czyli... Hmm. A jaki jest twistik? Czy coś y, krawcisz i możesz wykrafcić coś innego, czy krawcisz i z tego bloczku jak go zniszczysz, to się coś zmienia?
Powiem tak, biorąc pod uwagę twój tok myślenia, i tak wiesz już za dużo.
Tak wiem już za dużo. Hmm.
To ci mogę powiedzieć, to na pewno.
Jest taki mały, jest taki mały problem, bo ja nie mam absolutnie żadnego drewna.
Właśnie ja też i zgadnij, na jakim gównobiomie jestem cały czas.
Na pustyńce.
Oczywiście, że na pustyni. Jak wcześniej próbowaliśmy nagrać twist z pustynią, to nagle nie ma, nie istnieje.
No. <laughs>
Godzinne szukanie pustyni. Dobra, zrobimy to w ten sposób, po staremu.
Po staremu. Hodowla drzewa. Tak jest.
O!
To mi się podobuje.
Szczerze, nie pomyślałem o tym w ogóle. O.
Co? We need to go. Wait.
Co?
Przecież to jest achievement. Już?
No tak się mogło przypadkowo zdarzyć, że, że miałem możliwość, to jakby wiesz, czemu nie skorzystać. Lawa pulki na ziemi rosną, więc spoko. Żartujesz chyba, że sobie robisz jaja, że ty już tu jesteś. Wiesz, ja ci mogę mówić troszeczkę więcej, ale...
Mhm.
Ale boję się po prostu, że będzie sytuacja, w której... Um, powiedz mi proszę, czy jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
Hmm. Nie. O nic się nie musisz martwić. <laughs> Nie pomyślałeś o tym, że może jestem w tym po prostu? W bastionie?
W sensie to też jest niepokojące, bo ja mam bastion przed ryjem.
O, niespodzianka! <laughs>
Żartujesz chyba, że jesteś dokładnie w tym bastionie.
Nie wiem, może. A co to tak bez achievement? Aha, w sumie ty te... O. No proszę, to twój achievement.
Hmm. Ale no właśnie. Twojego achievement...
Ciekawe, czy można jakoś obejść achievement. Nie?
Wiesz co? Nie wiem i jestem...
Żeby ten, żeby nie dostać na przykład.
Jestem bardzo, bardzo zaciekawiony.
Nie? To by było fajne, nie? Jakby tak się dało.
No, kurde, byłoby na pewno... Um, utrudniałoby mi to oczywiście zadanie.
Nie, no co ty. Absolutnie.
Jestem niezniszczalny, lol.
Tak? Aż tak?
No, praktycznie.
Nie?
<laughs> Proszę mnie atakować, oczywiście. O! Ale piękny robisz damage. To będzie zdrowy piglin brutal.
To będzie zdrowy piglin
<laughs> <laughs>
Co jest? Halo?
Powiedz mi, um, bo wcześniej usłyszałem pewien wybuch.
Tak?
Czy to jest też twoja sprawka?
Tak? Nie wiem.
O, ho, ho, czyżby... Czyżby wreszcie los się do mnie uśmiechnął? Nie wiem.
Nie.
Nie?
Na pewno.
Kurde, szkoda. Fajnie by było, gdyby jednak się uśmiechał.
O, jest. Terrible Fortress.
Odnoszę dziwne wrażenie, że to się nie skończy dobrze. Masz diamenty bez świątyni. Jak?
Bez jakiej świątyni?
Bez tego, Boże, bez dungeonu. Nie dostałeś achievementu.
Jakiego dungeonu?
Nie dostałeś achievementu za dungeon.
No.
I jesteś w netherze, prawdopodobnie.
No. <laughs> Ha! Chciałem ci przypomnieć, że widziałeś mnie, jak ja wyglądałem i nie miałem za bardzo rzeczy. Może kopię na przykład? Czy coś? No nie wiem. Różne rzeczy są, się dzieją na świecie.
Może być taka szansa. Au, au, au.
Na przykład, nie?
Wiesz co? W sumie to stać mnie?
Nie?
A co?
O, o, na zdrowie.
A dziękuję. Ej, w ogóle nie myśleliśmy nad progiem yy, łapek do wbicia na następny materiał tego typu.
O, okej.
Może nawet w większym gronie, a kto wie?
Okay.
Bo póki co idzie mi dosyć łatwo. Generalnie, no... Ja wiem, że twist twistem, ale no to nie jest jakieś mega trudne wyzwanie, jeżeli mój hunter sobie jest bardzo daleko gdzieś i nie wiem. O, proszę bardzo. I się wygłupia chyba tylko.
Ja? Nie.
Dobrze, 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 bejcior leci, może, <laughs> może będzie ciekawie. Ja chyba ogólnie wymyślam za łatwe te twisty.
Możliwe.
Może trzeba by pójść o krok dalej, na przykład cyjanowe szkło.
Cyjanowe szkło! Mhm. Krok dalej, cyjanowe szkło. Tak jest.
Jak tam twoje klepańsko potworasków?
No właśnie sobie tak poklepałem. Ładnie, grzecznie.
No dobrze, dobrze.
Jakaś dziewczynka na mnie biegła. Nie mogę odwidzieć tego, że to są jakieś... Znaczy, że te ten... To nie są pigliny? Tak, to są pigliny. Że one mają zupełnie inaczej twarz niż jest to narysowane. Nie umiem tego odwidzieć.
O, tak, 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 tak. O, idealnie, wreszcie jakieś dobre rzeczy. O, ile... Takie złotko, takie wspaniałe, taki bąbel.
Nienawidzę tarczy, nienawidzę tarczy, nienawidzę tarczy, nienawidzę. Boże, jak ten przedmiot mnie irytuje. Stawiasz klocki? Nie, nie stawiasz. Ona se będzie tam py, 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 py robić. Ugh, no po co?
W ogóle jak ci się podoba póki co ten twist, bo rozumiem, że już go odkryłeś.
No powiem ci, bardzo fajny, bardzo fajny jest, no.
A.
Super jest, powiem ci, no, no. Całkiem taki wymyślny, żeś pomyślał teraz.
Znaczy, żem pomyślał.
Wyjątkowo.
To akurat Orkanten wymyślał, więc w razie czego to...
Aha, więc wszystko na niego. Dobra. Okay.
Tak, wszystko na niego. Wszelkie przeciwności, jeżeli ktoś uzna, e, bo to jest bardzo słaby pomysł, ja bym zrobił jednak to cyjanowe szkło, wiesz.
<laughs> Ja nowe szkło.
<laughs>
Ja bym nawet że ja bym musiał sprawdzić, jak się to kraftuje. <laughs> Bo nie wiem.
Nie mam już tego. Już prawie powiedziałem nawet nazwę itemu i tak nie będę ryzykował, że może jednak nie znasz tego twistu. W tym czasie zalogowałeś się na stronę serwera, wgrałeś jakiś zupełnie inny twist.
O, o, ale to by było genialne przecież. Oha! Czemu o tym nie pomyślałem? Why?
Znaczy przede wszystkim to po kliknięciu reload chyba byśmy stracili to, co mamy, więc...
A tak, no to też jest możliwe. Więc nie ma co.
Nie wiem, co mnie podkusiło zrobić takie gówniane szanse. Znaczy przede wszystkim to wszystko ma taką, taką samą szansę, nie? Ale jakimś cudem dostałem siedem kilofów, a...
Aha, porówno. Okej. O, kifoli.
Pierdolić to R N G! Stack bloków! I brakuje mi jeszcze jednego.
Aha, <laughs> o nie. Ten ból w głosie.
No rzecz jasna cholera, ile można tego szukać?
Ale się, że tak powiem, cieplutko zrobiło. Gorąco dzisiaj?
Tak wierzyć mi się po prostu nie chce. Jest nierealne, żeby to w ten sposób... Proszę, pozwól mi to zcheatować.
Nie, nie wolno.
<laughs> Nie. O, jaki ładny delfin.
Hmm, to naprawdę ładny delfin. <laughs>
<laughs> Chciałbym, żeby moje życie nabrało jakiegokolwiek sensu. Drogi święty Mikołaju.
Drogi o nie. O nie, najgorzej.
Ale pięknie przycelowałem.
Oho.
Nie wiem, czy wiesz, ale strzeliłem w Endermana z kuszy. Bo z łuku one unikają, ale z kuszy to już inna sprawa.
Naprawdę nie? Aha, dlaczego niby? Powinny, też powinny unikać, no halo.
<laughs> Oczywiście, że unikają.
To ja wygram. To ja zabiję smoka po prostu.
Dlaczego miałoby tak być? Pamiętaj, że...
No bo... Może już jestem na przykład w endzie? Albo czekam na ciebie, już mam wypełniony portal na przykład?
Nie. Nie sądzę, bo bym usłyszał przecież ten wybuch. Znaczy ten wybuch, grzmot.
Pff, ale no, no ale może czekam z ostatnią perełką. Żeby na przykład dowiedzieć się, że o, teraz wyszedłeś czy coś i zaczynasz szukać, ja wtedy hop, tsz.
Hmm.
Mm.
Brzmiałoby to jak jakiś pomysł.
<laughs> Całkiem ciekawy, nie?
No.
Speedrunujesz i czekasz już w endzie. Po prostu masz przygotowane na przykład wszystko.
Co ja wziąłem do ręki, lol? <laughs> Gówno podniosłem.
<gasps> O Shiba. No to G G chyba już.
Ja dosłownie już obszedłem całą świątynię.
Oho!
Chociaż jednak nie, nie całą.
A, widzisz. Już sobie jakieś pomieszczonko, z którym, w którym nie byłeś, pewnie znalazłeś.
No...
To będzie to!
Można tak powiedzieć, wiesz.
Aha, no dobra. To G G już.
Nie, ale serio, gdzie jesteś teraz?
cztery tysiące kratek.
Wow. Znaczy dokończmy to przynajmniej. Może na koniec jeszcze się pojawisz.
Nie no tak, tylko no żeby chociaż jakieś tu P V P, cokolwiek, no kurwa, bo ludzie będą narzekać. cztery tysiące.
Wow! Oj, nie zaliczyło mi oczywiście tego upadku. Świetnie. Już klocków nawet nie mam. Co za typ. Dobra, będę korzystał z tego. Stać mnie. O mój! Odpaliłem to.
Oj.
Jestem w sumie kretem, bo nie pomyślałem oczywiście o skorzystaniu z mojego najlepszego środka transportu.
O!
Tylko tak myślę, o Boże, nie mam bloczków, co ja biedny pocznę. Tymczasem spoczywający sobie <laughs> gdzieś głębiej w eku... O! O, to ty! <laughs> Odkrył. Jednak odkrył, no nie.
<laughs> Odkryte.
Eee.
Ale ty masz cały debrisowy, ty masz więcej szans.
No nie cały, ale trochę tak. <laughs> Odkrył, odkrył patyczek. Ju! Ju. Ty masz jakiś antynok, co jest? O.
Aha. No dobrze, no to się zróbmy tak, no. Dobrze. Zobaczymy. Zobaczymy.
O! To było bardzo niebezpieczne, ale dzięki za perełkę. Super zabawa. O mój, co tu się stało, ja się pytam. Tak, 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 fruń, fruń. Nie, ja nie frunę. Ty fruniesz. O! Dobra, nic się nie stało. Oj, oj, oj. Za frajer.
Czemu on tak długo tu jest? O co chodzi w ogóle?
Nie wiem, ale jest mi to na rękę, tylko muszę cię stąd wyrzucić troszeczkę.
Broken.
Tak, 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 tak. Dobrze, dobrze, idź, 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 idź. No kurw!
<laughs> Jak ślicznie! Smoczku! Jak dobrze! Jak żeś ładnie zrobił! <laughs>
<laughs> Szczerze, ten patyczek jest dużo lepszy.
To jest głupie! To jest głupie!
Siadaj, frajerze.
No to jest żart z tymi Endermanami, nie?
No.
To jest naprawdę żart. To jest żart jakiś. Dziękuję, że mi pomagasz. Czy skończysz? Nie no, wyjdę zaraz. Czemu on nie ginie? Dobra, walić to. Niewiarygodne. No zostaw mnie, ty psycholu! What the fuck? Ja nawet na nie nie patrzę, halo! O Boże. Uuu! Łoterek.
Och, frajer mały.
Nie no, niewiarygodne!
<laughs>
Wyjdę z siebie zaraz!
A, uderzył mnie, po czym tepnął się, żeby umknąć.
No o co chodzi? Nie no, wyjdę. Wyjdę, naprawdę. Wyjdę zaraz z tego serwera.
Czy ty zjadłeś yy, koks jabłuszko?
Czy ten Enderman, on, one nie giną. Ja mam, kurwa, siekierę debrisową. Ale to jest, kurwa, P V P.
To jest debilne P V P. No teraz dwóch na mnie, tak! Dobra, dobra, pofrunął.
Oha.
Jest szansa na lepsze jutro. No co? Nie zrobiłem watera, ale i tak przeżyłem.
Co zrobię? Oha.
Pofrunąłem wybitnie wysoko. W sensie jeszcze takiego frunięcia nie miałem nigdy.
Wow.
Masz, pizdo. Aha, <laughs> od, oddał mi!
No niewiarygodne! Nie no, wyjdę. Dobrze, dobrze, tak na niego. Dobrze, w niego, w niego.
Nie, nie.
Rzucaj, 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 rzucaj.
Czy ja ci w ogóle jakikolwiek damage robię?
Nie, absolutnie.
Nic. Czyli to nie ma sensu, jedynie patyczek.
Nie. Tak.
<laughs>
Zero, nic. Kompletnie. Se chlebka powiem. O, tym już może. O, to ciekawe.
O!
To ciekawe, interesujące. Interfererere. Au, au, au.
Au. Jakie T N T? Chyba cię coś... Dzięki, pomogłeś mi troszeczkę smoka osłabić.
O nie, padnę. Nie zrobiło teraz tego. O, ale gówno, mam wodę, post- jest woda postawiona.
O!
Ja pierdziu. Dobra, ładny, G G.
Ja czekam tylko, aż usiądzie cholera jedna. I skończyły mi się strzały. No przecież to jest... komedia.
Żarcik!
No to pa!
Nice.
Teraz robimy gnojenie za pomocą patyczka. <laughs> Pozwól, że szybciej cię tepnę do twoich przedmiotów.
Aha.